Trzeba ratować dzieci przed dorosłymi, a w zasadzie przed ich złymi wpływami. Dziecko jest fantastyczną istotą, która pracuje na innych poziomach świadomości, działania, myślenia niż dorosłym się wydaje. I cała rzecz, o czym dzisiaj tu rozmawiamy, to poznać to, co w dziecku jest najpiękniejsze. Jego sprawność myśli, jego sprawność kompetencji społecznych, jak samodoskonalenie, kreatywność. Jeżeli to zrozumiemy, to punkt widzenia dziecka będzie pomagał nam komunikować się z nim, funkcjonować. I o tym właśnie rozmawiamy.
Wydaje mi się, że my często zapominamy o młodych sportowcach, o uczniach, że są to ludzie. Że bazujemy bardzo często na jakichś stereotypach i na jakichś teoriach, które mamy gdzieś wmontowane w naszych umysłach, a wydaje mi się, że podejście, w mojej opinii, i też pewnie tutaj Tomek by się z tym zgodził, mam nadzieję, no trzeba, musi tutaj polegać na konkretnym podejściu do danego człowieka. Ja wiem, że tych osobowości jest bardzo dużo, natomiast w mojej opinii my traktujemy jednak bardzo często młodego człowieka, czy w szkolnictwie, czy w sporcie, jako część pewnej grupy, a każdy ma zupełnie inne predyspozycje, każdy wymaga innego podejścia.